Siódmy odcinek, włoskie klimaty. Jak się czuliście w tych włoskich klimatach?
Piękną miałyśmy piosenkę. Uwielbiam włoskie balady, idealnie.
Trzeba zapomnieć.
Dla włoskiego wieczoru właśnie włoska balada to jest najlepiej.
Bellissimo.
No, bellissimo, meraviglioso.
Bellissimo, właśnie od tego słowa mi brakowało.
Kasiu, chciałbym się zapytać, bo na ściance, kiedy przed odcinkiem wychodzicie, pozujecie dla fotoreporterów, dziś byłaś bardzo smutna i poważna.
Smutna, proszę cię, człowieku. Ja tańczyłam jako pierwsza, otwierałam tą imprezę, ja naprawdę musiałam być...
Czyli była poważna powaga, myślenie nad tańcem.
Nie, bo tak, ja już byłam w choreografii, wiesz, generalnie zawsze przed tą choreografią to już my tak dajemy sobie te pół godziny, nie?
Tak, strasznie było to
Pół godziny, 40 minut, gdzie już się tak gdzieś zamykamy na te bodźce zewnętrzne. Tutaj no niestety, niestety, stety. Fajnie, bo masz już z głowy, ale no musisz się skupić na tych wszystkich elementach otwarcia programu, tak? Te wszystkie krzyżyki, nie krzyżyki, tam gdzie trzeba stanąć, nie masz czasu się wyciszyć, nie?
wyciszyć.
Więc ja...
Tak, mi się wydaje, że fajne to doświadczenie też również, że wiedziałyśmy, że tak będzie, że nie będziemy miały tego spokoju, tego czasu dla siebie tylko i że będziemy musiały się z tym zmagać,
Ale super! Zmagać, bardzo dobrze, bardzo dobrze powiedziałaś, tak.
zmagać.
<laughs>
No i tak, no i dałyśmy radę jeszcze z tak trudnym tańcem, bo jakby był to jive, wiesz, to nie ma problemu, nie?
Może tak, nawet ten foxtrot.
Tam se poskaczesz, a tutaj jednak trzeba stać na tej jednej nodze tak długo. <laughs> To wymaga po prostu naprawdę tego poczucia, takiego spokoju, też balansu wewnętrznego. Także no trudne zadanie, ale wzbogaciło nas, myślę.
Udało wam się, wysokie oceny, ale jak skończycie swój dzisiejszy odcinek, pewnie komentarze będziecie czytali. Komentarze się pojawiły, że ten pocałunek się pojawił na parkiecie. Czy
Czy to był pierwszy pocałunek na tym parkiecie? Przepraszam bardzo.
Ale pierwsze damsko dam.
damski właśnie ten pocałunek.
No i co?
Czy to jest ten moment, kiedy wy pozwalacie sobie na to, co możecie? Czy jednak to też macie sygnał z na przykład produkcji, że musicie coś wykonać?
Tylko to, co czujemy. I chciałyśmy się pocałować, prawda?
Tak, myślę, że to było bardzo naturalne po prostu i cała choreografia, sam charakter tańca, wiesz, ten teatr tutaj, jaki się tutaj tworzy, ta piosenka, to po prostu, wiesz, to nie było nic nadzwyczajnego moim zdaniem, naprawdę.
Piosenka, ta.
No, pełno par tutaj w co drugim odcinku się całuje, czy w każdym praktycznie.
Tylko my się całowaliśmy przez pół utworu, nie?
Tak?
No. <laughs>
Kasiu, musisz cofnąć swój taniec.
Ale tak miało być, no.
Muszę obejrzeć jeszcze, bo się nie oglądałam.
Zobaczymy, co twoja dziewczyna skomentuje, jak to skomentuje.
Myślę, że naprawdę to nie jest nic nadzwyczajnego i to, jak aktorzy się całują w serialach, to też nie muszą chyba pytać, wiesz, ich się o takie rzeczy nie pyta, wiem, że to jest taki inny format, ale no, wiecie, to jest naprawdę, musisz się wzbić na takie wyżyny też tej wrażliwości, emocjonalności, po prostu cieszę się, że możemy pokazywać energię, która płynie pomiędzy dwoma kobietami w ten sposób.
A jaką największą granicę przekroczyłaś swoją, będąc w Tańcu z Gwiazdami?
Wow, no wszystkie. <laughs> Jaką największą? No na pewno No, takie mentalne przygotowanie jest bardzo wymagające tutaj jednak format, który wymaga co tydzień performance'u na najwyższym poziomie, gdzie masz bardzo mały okres na przygotowanie się. I to jest taka moja granica, gdzie ja zawsze lubiłam być taką perfekcjonistką przygotowaną do zawodów, a tutaj jednak no, trzeba trochę bazować na tym elemencie wariacji.
Pamiętam słowa twoje na ramówce, kiedy jeszcze nie było Tańca z Gwiazdami, przygotowania, jeszcze nie mieliście treningów. Ty sama powiedziałaś, ja nie wiem, co tutaj robię, ja nie umiem tańczyć, ale na parkiecie pokazujesz to, że potrafisz tańczyć.
Ale to wszystko zasługa Jani Lesar.
Nie no, ona nie wiedziała, no. Ona nie wiedziała, ale ona chce być teraz tancerką.
Czyli razem na zawody będziecie jeździć.
A mogłybyśmy, właśnie fajnie by było, bo no, ty płacisz mnie.
Ale płacą za to? A, no i super.
No 200 wygrasz, no to się podzielisz.
Dobra, będziemy z nagrody będziemy jeździć, tak, jasne.
Nie. <laughs>
Nie, absolutnie, żarcik, żarcik.
Na koniec zawsze odcinka odpada para. Dziś odpadła Agnieszka z Marcinem. Czy to też taki był dla was szok, że to właśnie taka mocna para odpada w siódmym odcinku?
Wiesz co, jak jest to ta odpadanka, ja staram się nie mieć żadnych myśli w ogóle. Czyli nie mam tak, że ja chcę przejść albo ktoś ma odpaść. Po prostu czekałam, patrzyłam na te światełka, na ludzi i usłyszałam, że Marcin i Agnieszka, no z każdego szkoda. A wydaje mi się, że świetnie tańczyli, opowiadali piękną swoją historię, więc no szkoda, ale no na kogo zamienić, no też ciężko powiedzieć. No, ja cieszę się, że my możemy dalej tańczyć.
Ciężko. Tak, ja...
Zbliża się finał. Kto dla was jest takim największym rywalem?
Wiesz co, właśnie pytanie o innych uczestników wywołuje we mnie no po prostu absolutnie odrzucające emocje, bo jakbym ja nie chcę tutaj rywalizować za bardzo, wiesz, ja tutaj nie czuję.
No ale też to takie są jak zawody, tak naprawdę.
Trochę tak, ale no to jest inny format niż zawody. Ja jestem przyzwyczajona, że mam metę, start, metę i stoper mi pokazuje, kto wygrywa, a tutaj jest tyle różnych złożonych czynników, które po prostu...
Ja w ręku.
Dla mnie nikt nie powinien odpadać, naprawdę. Ja bym chciała, żeby każdy do finału tańczył, po prostu może na końcu wtedy tam wyłonimy, kto dostał najwięcej głosów czy coś, bo ci ludzie są naprawdę wspaniali, wszyscy, tak jak Olek odpadł w zeszłym tygodniu.
Czy Maja.
Czy Maja odeszła, musiała zrezygnować, tak. No to jest smutne, bo jednak ten program jest taki pełen tych osobowości i on w tym momencie się trochę kurczy, nie? Ale no, ja się cieszę, że tu jesteśmy dalej i mam nadzieję, że w finale wszyscy będziemy mogli zatańczyć razem wspólnie.
Dziękuję wam bardzo za ten dzisiejszy wieczór i wszystkiego dobrego i do zobaczenia za tydzień.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję wam bardzo.
<laughs> Dzięki.